Witam Was z wiosennej Australii. Chciałam powitać na radosną nutę, ale nam tej radosnej nuty od dawna brakuje. Żyjemy w niewygodzie i przerażeniu w państwie policyjnym. Tu policja może cię najść w domu w dowolnym momencie bez nakazu. Ma też prawo szperania po twoim komputerze, czyli usuwania czego chce i podrzucania czego chce. Żyjemy w medycznym apartheidzie. Ja jako niezaszczepiona nie mam prawa pójść do fryzjera, a jako osoba potrzebująca hydroterapii nie mam prawa iść na basen. Otwierają się kościoły, ale tylko dla zaszczepionych. Wczoraj nie mogłam wejść do szpitala na 3 po kolei umówione wizyty, bo nas Cerber, jako niezaszczepionych, nie chciał wpuścić. W końcu weszliśmy, ale po awanturze i z dużym spóźnieniem. Nie wolno nam podróżować po naszym mieście, po naszym stanie, ani po innych stanach, ani wejść do restauracji, a co gorsza do hotelu. Tak więc sprawy Kościuszki i Strzeleckiego leżą odłogiem. Wiele imprez i spotkań trzeba było odwołać. Żyjemy jednak nadzieją, że stanie się cud i gliniany kolos zamordyzmu wreszcie runie. A wy, jeśli możecie, świętujcie. Z całego serca pozdrawiam kościuszkowską brać Ernestyna.